Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's. Jak słyszeliście w ostatnim odcinku, ten zjeb przegrał grę. A teraz opowiem wam historię, którą chciałem powiedzieć wcześniej, ale się popsuło. Słuchajcie, ja geniusz kupiłem sobie Assassina, ponieważ jak kupujesz ze Steama, to nie musisz mieć zgody administratora. A nie wiedzieć czemu, żeby pobrać Assassina, potrzebuję zgody administratora. Czyli kinda wydałem 40 zł w chuj!
Bo jego tata nie chce mu pisać hasła. Więc
Dzisiaj mój tata jest administratorem, on się na to nie zgodzi, więc ten.
Więc tak. A ja sobie na przykład dzisiaj kupiłem w Żabce za 65 zł Paysafe Cardy i sobie ten. I sobie kupiłem dwie części stało.
Tylko że ty, geniuszu, jesteś ten, ty, geniuszu, jesteś o tyle wykokszony, że ty ten.
Że ja mam własny komputer i mam dwa swoje konta, mam jedno takim.
Wiesz, w sensie wiesz, to, na czym nagrywamy i w ogóle, to też jest moje. To ja nie wiedzieć czemu mój ojciec się nagle tak przypieprzył do tego laptopa. On z niego w ogóle nie korzysta. Tylko, wiecie, to działa tak.
No. Kontrola
Hulaj dusza, pikła, pikło jest.
Tak, no właśnie.
No.
Dobra, a mogę włączyć Phone Guy'a, bo już w poprzednim odcinku było słychać tej nocy. Czy nie włączać Phone Guy'a?
Niech pogada, niech popieprzy. Niech chłopak czuje się dowartościowany.
Dobra. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie ten sam algorytm co Tak, co w pierwszym odcinku z tej serii.
Co ostatnio.
Bo ten algorytm był okropny. Czekaj, można powiedzieć, że w sumie to nie jest seria. To nie jest seria przechodzenia FNAFa 1, tylko to jest seria.
Kasper, Kasper, bo oni i tak w drugiej nocy przyspieszają, to weź na nich patrz. Nawet jeśli nie spójrz na Foxy'ego.
Nie.
Obczaj Foxy'ego.
W sumie więc to w sumie tak nie jest seria z przechodzenia jedynki, znaczy tak po trochu, ale głównie to jest seria z tego, kto dłużej wytrwa bez jumpscare'a.
No.
I kto lepiej zagra w jakiejś grze.
Powiem tak. Ten pan będzie występować na odcinkach, choćbym miał wziąć laptopa, wziąć mikrofon i pójść do niego. On będzie występować na odcinkach. To jest pewne. Nie mam co do tego wątpliwości.
Ale czemu?
Ale temu, ponieważ wiesz, tak jak ci mówiłem, ja potrzebuję wsparcia duchowego, jeśli mam grać. A dzisiaj nie gram na tych dwóch odcinkach, może nawet i na trzech. Dlatego, ponieważ dzisiaj mi się nie chce grać, jestem po prostu zawiedziony tym Assassinem. Kasper sobie tak obczaił zegarek.
Tak, bo ja o 19 będę też musiał spadać, już tak.
Kurwa. Aha, przyszedłeś o 17, to ten, to.
Chyba że wcześniej, no. Tak, więc mamy trochę ograniczony czas. Ale zobacz, chodzi mi o to, zobacz. O to. To. Te kółka.
No to te kółka to są od głośników.
A te na dole? Takie kable jakby.
No to nie wiem, to są na przykład kable od głośników, od wentylatora, bo nie ci spierdolił.
A kable od głośników. I już go znalazłem. Czy on stanął przed Chicą? Lol. Ty.
Ty, on stanął przed Chicą.
No bo
Przecież stał, przecież oni stoją obok siebie. Czy nie, czy tylko w dwójce? Nie, on nie stał przy... On...
oni w dwójce stoją ze sobą na równi, a w jedynce są ułożeni jak taki trójkąt.
A wie...
Taki trochę pojebany trójkąt, ale jak trójkąt.
Dobra.
Czekaj, czy on się właśnie cofnął?
Nie cofnął, tylko...
Ten zjeb poszedł stąd, poszedł tam i się cofnął.
Tak, ale to jest... Bo to jest...
Szanuję.
Nie, bo on przecież i tak, żeby wejść tutaj, musi cofnąć tu, tak? Bo to jest pomieszczenie bez wyjścia.
No wiem, ale po co tam idzie?
No, żeby móc przejść tutaj. W sumie mógłby od razu przejść, ale to jest jeden z jego algorytmów.
Nie, no jest tylko jedno przejście, patrz, przechodzi ze swojego, trafia do tego holu, idzie do private roomu, gdzie są te części.
West Hall już jest.
Może jedynie z niego wyjść do tego party, ten, party.
To jest jeden z jego algorytmów, czyli to jest bardziej taki mylący algorytm, czyli że z show stage do backstage i potem do dining area i potem dopiero do West Hall. Potem do W Hall Corner i do ciebie. I cię zajumać.
I prosto do nas do private roomu.
Tak. Nie, to jest private room? Nie, to jest you, a nie private room.
No, no chyba nie, to jest oznaczony, to my jesteśmy oznaczeni jako ten.
Jako you. Żeby wiedzieć, czy ktoś idzie po ciebie, czy jednak jest jeszcze daleko.
Albo
Poczekaj, czy tu będzie regulamin? Tak, jest. Do leave before dark.
nie dotykać Freddy'ego.
Leave before dark.
Don't touch Freddy.
Freddy.
Zamykaj to, kurwa.
Dobrze, że spojrzałem, bo już bym miał jumpscare'a. Prawda?
No.
Boże, jaki jestem głupi, za bardzo się...
I wtedy naprawdę bym musiał wejść już za... Czy to jest Bonnie, czy to jest Chica?
To jest Chica.
A.
Bo oni siedzi tutaj przed nami. Ich czasami trudno...
A czekaj, a weź go sprawdź światłami. Skontroluj go. A jeszcze tam stoi, skurwysyn. Tak jak ostatnio!
Tak! Będzie stał teraz przez pół gry przed tym.
Już kurwa, no.
Do czwartej nad ranem będzie stał i przed drzwiami pukał.
Już kurwa, no chce mi się iść na tego peta, no ale jeszcze tu trochę postoję, bo mnie szef dopierdoli. I wypłaty nie będzie, kurwa. Dobra, dobra, ludzie, teraz mnie nie słuchać, już mi odpierdala.
Ciekawe czy... Tak się zastanawiam, przecież...
O, oho, zaczyna lażyć. No, muszę naprawdę sobie skombinować ten. Muszę sobie naprawdę skombinować tą rozgałęziacz do USB, żeby móc podłączyć tam osobny dysk i na niego nagrywać. Ale potem... No tak. Ogólnie muszę sformatować swój biedny laptop, tylko że najpierw to muszę zrobić. Najpierw to zrobię, jak będę administratorem. <laughs> Bo jak go.
Jak sformatujesz swój laptop, to usuniesz z niego wszystko, geniuszu.
Wiem.
Czyli Steama, wszystko, wszystko po prostu.
Wiem, właśnie dlatego przeniosę Steama na ten osobny dysk. Tylko jest jeden minus, muszę najpierw zostać administratorem po to, żeby nie, żeby ogólnie sformatować, chodzi o to, żeby potem to popobierać w ogóle.
No.
Trzeszczy mi w słuchawkach.
Masz 45%, to jest cieniem. Oj, cienko to widzę. Mój padawanie młody.
Nie jestem młodym padawanem. Jestem doświadczony w tej grze. Łaj, szturchnąłem mikrofon, przepraszam.
Ta kurwa. Ta kurwa, doświadczony.
Się znalazł. Ej, no ale nie, to się nie da.
O, poszedł, kurwa.
A słyszałem jego krok. Nie wiem, czy on dalej tutaj gdzieś nie siedzi. Ej, jak tak trzeszczy, to go nie widać.
Tam jest jakaś tabliczka.
Tak?
No, tam jest. Widzisz? Popatrz.
To nie jest Boże stół, geniuszu.
A! <laughs> Tu z kwiatkami.
Czy wszyscy widzą, jak to strasznie ladży?
Tak.
Ja nie trwam tej nocy.
Ogólnie wszyscy mają spowolniony ekran.
Freddy na mnie patrzy, czy on też...
A to, że my mamy spowolniony ekran, to powód tego, że nie nagrywamy na ten. Pewnie poza filmy byłyby w dobrej jakości.
O, backstage.
No, jak ładnie wygląda. No tak, moje filmy byłyby w ładnej jakości i w ogóle.
Patrz, jak wolno słonie.
Gdyby nie to, że wszystko nagrywam na USB... Nie, no chyba nie to, że wszystko jest na USB-C.
No to przerzuć na D, a E.
No i o tym mówię, że chcę zdobyć rozgałęziacz, bo albo muszę odłączyć myszkę, albo muszę odłączyć klawiaturę.
A słuchawek nie ma. A nie, ty masz inne wejście.
Ja nie mam USB w słuchawce.
O! Nie, bo zniknął
Co jest? Kurwa.
z kamer. Patrzyłem tutaj. Czy Chica po mnie już tutaj nie jest?
Co jest? Kurwa.
Ale jak to się tak wolno kręci, to wiesz.
Jest też możliwe, że ci wlazł już do pokoju. Nie, już wlazł już do kamery.
Nie, jest w West Hall. Jakby wlazł, to bym nie zabił przy zdejmowaniu kamer, dlatego bym ich nie zdjął.
No tak, racja.
Ja tak kiedyś, jak grałem kiedyś na telefonie.
Nie. Kasper to inaczej działa, jak zakładasz kamerę, to on ci wyskakuje.
Tak?
No. Ale jeśli na przykład będzie prawie że szósta, to chyba jedna runda chyba trwa 7 minut i 30 sekund. Około chyba tyle. To wygląda na to, że... Kurde, i znowu jesteśmy w tej dupnej sytuacji. Mamy prawie że 20% i czwarta AM. Prawie że piąta.
A Bonnie siedzi przed drzwiami.
Noż co za skurwiel. On se pewnie usiadł na dupie i se tam stoi.
Noż tak.
Siedzi, znaczy się. Ja co kurwa myśli? I on kurwa otworzy mi te drzwi, czy on ich nie otworzy?
Nie, nie ma szans. Weź się wal, człowieku. Znaczy robocie. Znaczy w sumie też człowieku. Ale zastanawiam się, czemu ten strażnik nie jest na tyle inteligentny, że gdy coś chce go zabić, to nie robi jak Purple Guy z minigierek, gdy zniszczył te animatroniki. Ja bym po pierwszej nocy bym albo tam nie przyszedł, albo bym sobie też załatwił siekierę.
I zarąbał biedne animatroniki.
No nie, Kacper, bo wyobraź sobie, że jakbyś nie przyszedł, tak samo jakbyś przyniósł siekierę, w obydwu przypadkach zostałbyś zwolniony i nie dostałbyś wypłaty. A przypominam, że zatrudniłeś się po to, ponieważ chcesz zarobić. Więc tak trochę.
To mógł się do wojska zaciągnąć, gówniarz, a nie na samobójstwo.
No bo on myślał, no bo człowiek myślał, że kurwa, to tylko pilnowanie robotów, siedzenie przy kamerach i w ogóle. A nie myślał nic, kurwa, że ktoś mu zaraz na ryj wyskoczy.
Wiesz co, ja osobiście na jego miejscu nigdy, przenigdy nie pilnowałbym robotów przed kamerami z wyjściami z dwóch. Właściwie to po co on ma dwa wyjścia?
Naprawdę, Kacper? Nie pobawiłbyś się w portala?
Znaczy, gdybym miał to takie działo jak w portalu, to tak. Zawsze mógłby się gdzieś tepnąć, ale...
Jak tak, to tak, kurwa.
Słyszę dziwne dźwięki jęczenia.
To jest Chica, to jest Chica.
Jęczenie...
Pamiętasz to z tego?
Tak, my gramy w FNAF AR, Special Delivery.
No i w sensie Bonnie i Chica mają, łączy ich to, że stękają jak na kiblu takie
<laughs> Zgasło mi przystajem.
Roboty! A nie mówiłem, że jest możliwość?
Tak jednak 10% baterii, czy tam 17, już nie pamiętam, żeby nie kłamać. I przeżyłem.
Uhu.
Nie, trzecia noc, czemu? Ja nie lubię.
Wiesz, jak to nagramy, możemy sobie już po prostu odpuścić. Mamy w sumie dwa odcinki.
Dwa nagrania, no, do was.
I możemy sobie pograć po prostu w SO.
Ale ja SO też mam już kupione.
No tak, no ale zobaczysz, jak, co i jak pominasz wszystkie dialogi. W ogóle mam takie dwie fajne sceny z tego, jak to się nazywa?
Będzie rzeźnia.
Z gry. I muszę je przerobić na memy. A tak tylko chcę powiedzieć, bo to tak.
Już Chiki nie ma. Chica już 7. Chica już zniknięta.
Słyszysz napierdalanie w kuchni?
Nie.
Idź do kuchni. Słyszysz napierdalanie? To spójrz pod siebie.
Hey, you're doing great. Most people don't last this long.
Spójrz, czy nie nasrałeś.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Powiem tak, jak ci coś wyskoczy, to kurde mi się nie chce grać. Przeszliśmy jedną noc.
I'm not implying that they died.
Nie wiem, ja to uznaję za sukces.
A, jest już 700, dobra.
That's not what I mean. Anyway, I better not take up too much of your time.
Ja to uznaję za sukces.
Things are getting real tonight.
Powiem tak. Foxy pewnie rozgrzewa już swoje nóżki.
Hey, listen, I had an idea.
Już zaczyna śpiewać swoje szanty.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuck for Freddy suit,
Kasper?
Jest w kuchni.
try playing dead.
Urządliła misia pszczoła, och ty larwo
You know, limp.
I
Then there's a chance that
misiu woła, za me
się woła. Za
maybe they'll think you're an
męki,
męki, za...
empty costume.
za me bóle, rozpierdolę ule.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Ale o osie i o szerszeniu nie wolno nam śpiewać, wiesz, bo jeszcze nie kanał z ten.
Tak.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Jak chcecie posłuchać piosenki o szerszeniu i o tym, o osie, to zapraszam na mojego TikToka, chętnie tam nagram.
Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
What did I do?
Walić TikToka, najwyżej cię zbanują. No. No.
What did I do? Wiesz.
I don't know. Ej, ciekawe, czy tam taki czerwony przycisk, czy ja mogę to wyłączyć?
Nie, nie do końca, wiesz. Mi się chyba wydaje, że nie.
Ciekawe, czy ktoś już kiedyś próbował, bo to jest inteligentny sposób. To jest inteligentne. Tylko wtedy byś zginął przez halucynację pewnie.
Powiem tak. Powiem tak. W UC nie wystarczyło, że pierdolniesz w spację. I tyle wystarczyło, żeby wyłączyć ekran. A tutaj to nie działa.
Foxy do mnie śpiewa.
Co? No i debil znowu kliknął escape!
Nie! <laughs> Bo...
No to dziękujemy za odcinek, do widzenia.